Czy jestem dupkiem za to, że nie planuję ślubu wokół napiętego harmonogramu mojej przyrodniej siostry? Moja narzeczona, 26, i ja, 29, planujemy nasz ślub i nie tak dawno ustaliliśmy datę. Moja mama skontaktowała się ze mną po ustaleniu daty i spanikowana powiedziała mi, że moja przyrodnia siostra, 27, nie może się pojawić i powinienem do niej zadzwonić i sprawdzić różne daty, aby dowiedzieć się, kiedy będzie lepiej. Powiedziałem jej, że tak się nie stanie, a nasza data jest datą, którą wybraliśmy, jeśli moja przyrodnia siostra nie może tego zrobić, to świat się nie skończy. Moja mama była zaskoczona moją odpowiedzią. Zapytała mnie, jak mogłem tak powiedzieć. Powiedziała mi, że nieobecność rodzeństwa lub członka najbliższej rodziny na ślubie to wielka sprawa. Dla informacji ogólnych, mój tata zmarł, gdy miałem 6 lat, a mój brat piątą. Gdy miałem 8 lat, mama powiedziała nam, że ma chłopaka, a gdy miałem 10 lat, ponownie wyszła za mąż. Jej mąż miał moją przyrodnią siostrę ze swoją byłą żoną i dzielili się opieką. Gdy mama ponownie wyszła za mąż, nasze plany obracały się wokół mojej przyrodniej siostry. Boże Narodzenie co drugi rok było obchodzone w innym czasie, ponieważ była z mamą, a nie z nami. Rodzinne imprezy były pomijane, jeśli nie było jej w pobliżu, ponieważ mama była wkurzona na każdego członka dalszej rodziny, który nie upewnił się, że moja przyrodnia siostra może tam być. Mówiła mojemu bratu i mnie, że powinniśmy poczekać, aż nasza przyrodnia siostra tam będzie lub nalegała na to i nie pozwalała nam iść bez niej. Mieliśmy jej to za złe. Zabieraliśmy głos, ale mama mówiła, że najbliższa rodzina musi być obecna na przykład na Boże Narodzenie. Powiedziałem jej, że nie jest moją najbliższą rodziną, więc nie muszę czekać. Mama miała również pretensje o to, że nie byliśmy z nią w co drugą Wigilię, ponieważ byliśmy z rodziną ojcowską, sąd nakazał, że dziadkowie wygrali. Nigdy jednak nie kazała nam wszystkiego zatrzymywać. Po prostu mówiła nam, że możemy wybrać bycie z rodziną zamiast chodzenia z innymi ludźmi, czyli naszą rodziną. Z biegiem czasu było coraz gorzej, gdy mówiła, dlaczego obejrzałeś film X bez przyrodniej siostry, dlaczego poszedłeś na imprezę zręcznościową w pierwszy weekend i nie poczekałeś na weekend, żeby mogła dołączyć. To było szaleństwo. To naprawdę bardzo zaszkodziło naszym relacjom z mamą. Żadne z nas nie chciało ani nie potrzebowało naszej przyrodniej siostry, aby się tym cieszyć. Żadne z nas nie chciało być zmuszane do planowania rzeczy wokół niej. Nie mieliśmy wyboru. Tak już nie jest. Mama była zszokowana, że tak stanowczo się na to godzę. Wspomniała o najbliższej rodzinie w rodzeństwie, a ja powiedziałem jej, że nigdy nie uważałem mojej przyrodniej siostry za rodzeństwo ani najbliższą rodzinę i nie będę już planował rzeczy wokół niej, ponieważ jej obecność nie jest dla mnie niezbędna.
Moja mama zaczęła wariować przez telefon i mówiła, że to naprawdę zraniłoby uczucia jej pasierbicy i męża, gdyby to usłyszeli i że chciała, abyśmy wszyscy byli razem na czymś tak wielkim jak ślub. Powiedziała mi, że zapłaci różnicę za inny dzień, a ja odmówiłem. Powiedziałem jej, że moje dni dostosowywania się do harmonogramu mojej przyrodniej siostry dobiegły końca. Mama oszalała przez telefon. Zakończyłem rozmowę i teraz unikam jej telefonów i SMS-ów, bo jest wściekła.